Majowe popołudnie w Siewierzu przebiegało w muzyczno-humorystycznej atmosferze. Na scenie Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury wystąpił kabaret Dno, który, jak sam przyznaje, swoją ciekawą nazwę zawdzięcza ostrożności wobec ewentualnych niepowodzeń.
D N O, czyli dynamiczni, nieprzewidywalni i oryginalni. Jednym słowem dno.
Dno to po prostu była nazwa dlatego, że jak na, nasze początki były związane z tym, że nic nie umieliśmy i żeby po prostu a, asekuracyjnie, jak ktoś będzie miał pretensje, że było dno, po prostu było dno, bo miało być dno. No.
Tu się nic nie zmieniło.
Wizytówką kabaretu są oryginalne pomysły i wyszukane rekwizyty, a także brak wątków politycznych w skeczach.
Po prostu nie płacimy abonamentu radiowo-telewizyjnego i nie wiemy, co się dzieje w świecie.
Tak naprawdę obserwujemy życie politycznego naszego kraju, tylko polityka jest tak dynamicznym zjawiskiem, że po prostu nie, nie, nie nadążalibyśmy pisać o jakichś skeczy o bieżących problemach, gdyż po prostu to się za szybko zmienia.
Kabaret Dno zdradził nam również, jak przygotowuje się do występów.
Mamy taki biały proszek. <laughs> Nie no, żartujemy oczywiście. Przez...
Mamy tabletki.
<laughs> I batona <laughs> energetyzującego. Nie, tak naprawdę no, to jest, to jest nasze zajęcie. Nauczyliśmy się e, gromadzić energię. Czasami, nie wiem, ludzie się nas pytają, wy jesteście z kabaretu, jesteście tak spokojni, nic nie mówicie, nie żartujecie. My kumulujemy tą energię i wypuszczamy ją właśnie w trakcie występu.
Po solidnej dawce humoru na scenie pojawił się folk-rockowy zespół Redlin, który swoją muzyką porwał siewierską publiczność, przekazując jej pozytywną energię w rytm skocznych utworów.
Gra koncertów plenerowych ma swoje uroki, bo jest świeże powietrze, jest troszeczkę piwka, ludzie są bardziej rozluźnieni, ale niewątpliwym atutem koncertów, które odbywają się w salach, jest kontakt z publicznością, łatwy do nawiązania. My widzimy konkretne osoby, one patrzą na nas, widać, jak reagują na, na zabawę, łatwiej angażują się w rzeczy, które my proponujemy. Dlatego granie w zamkniętych pomieszczeniach jest, jest chyba nawet lepsze niż granie plenerów. Chyba dobrze się dzisiaj stało, pomimo tego deszczu, pomimo że wszyscy czekają na słońce, że spadł deszcz i spotkaliśmy się tutaj. Mieliśmy wielkie plany co do zwiedzania, natomiast nie zwiedzaliśmy ze względu na to, że padał deszcz. Mamy nadzieję, że w tej chwili przestało padać i mamy wielkie postanowienie wybrać się na zamek. Ja przyznam, że przejeżdżałem przez Siewierz wielokrotnie i nie miałem pojęcia o tym, że tu jest zamek. Więc y, mamy mocne postanowienie z chłopakami, że pojedziemy i zobaczymy, na pewno.
Każdy, kto nie miał okazji zobaczyć tego widowiska na żywo, może sięgnąć do multimedialnej formy przekazu.
Wejść na internet, zobaczyć nasz profil na Facebooku, tam umieszczone są zdjęcia, umieszczone są nasze teksty, umieszczone są teledyski i relacje z, z miejsc, w których byliśmy, z miejsc, w których graliśmy. Mam nadzieję, że to przekona największych zatwardziałych przeciwników folka.
I na nasz profil na Facebooku zapraszamy.
I na nasz kanał na YouTubie.
Zobaczymy, czy Siewierz nas lubi.
I na nasz najnowszy film.
Jest właśnie o zamku, tylko u konkurencji go nakręciliśmy. W, w Będzinie, ten sam powiat, ale przyjedziemy jeszcze do was kiedyś coś nakręcić.
Ale ten sam powiat.
Bardzo chętnie. Zapraszamy. Gra o Tron się nazywa.
Pomimo niesprzyjającej aury, majówka w Siewierzu przebiegała w pogodnej atmosferze. Katarzyna Całka, I T V Region.